Nowoczesne polskie dowody może robić niemiecka firma. Zdecyduje o tym przetarg i w związku z tym szef polskich służb specjalnych alarmuje, że nasze służby nie będą miały kontroli nad wydawaniem dowodów osobistych świadkom koronnym i agentom. Niemcy posiedliby tajemnicę naszych służb. Chyba nie należy się bać. Kiedyś w Polsce mieliśmy już niemieckie dokumenty, kenkarty i to był bardzo dobry dokument. Często ratował życie. Niemieckie papiery, tak. Kiedyś zachwycano się mówiącymi koszami na śmieci w Berlinie, które dzięki czujnikom zachęcały głosem przechodniów do rzucania papierków. Ktoś chciał u nas takie kosze wprowadzić, no ale takie niemieckie mówiące kosze u nas by się nie przyjęły, nie? Bo idzie Polak i nagle słyszy papieren bitte. No taka delikatna kontrowersja. Ale kosze to nie papiery. Niech Niemcy robią te dowody. Nawet dla agentów, tylko, tylko muszą dać słowo, że nie zdradzą tajemnicy i nie będą nas straszyć, bo to już nie ci sami Niemcy, którzy kiedyś budowali u nas polskie obozy koncentracyjne. To już nasi sojusznicy. To cóż, że będą o nas więcej wiedzieć. Inni też więcej wiedzą. Mówiliśmy o tym, polscy żołnierze rozmawiają przez telefony satelitarne, przez satelitę należącą do Gazpromu. Ja kiedyś spałem w hotelu w szwedzkiej pościeli z Ikei i znalazłem pluskwę. No. Europa, świat się jednoczą. Nie psujmy swoimi obawami budowy wspólnego domu, nawet jak jego ściany mają takie uszy.